Tylko kartą.
Bar no problem. Okej, okej.
Dzień dobry, jestem w Katanii przy dworcu kolejowym i dworcu autobusowym. Kupiliśmy właśnie bilety. Jest jeszcze dwie godziny do odjazdu, ale trzeba być tu wcześniej. Cappuccino z rana. Fajne, takie włoskie. Smacznego. Wstaliśmy dzisiaj o piątej, albo jakoś tak. Trzeba było szybko przyjść do tutaj, do tej kawiarni, żeby zająć kolejkę, bo jedziemy zwykłym autobusem, który jedzie raz dziennie na Etnę. Są jakieś inne zorganizowane wycieczki, to można sobie pojechać w sumie, nie wiem, przez cały dzień, nie? Kosztują trzydzieści trzydzieści pięć euro i wzwyż. Tutaj wycieczka, tutaj autobus tylko część, nie, tej trasy jedzie, więc jest trochę tańszy, bo te wycieczki to są już takie bardziej zorganizowane. Też widziałam gdzieś w internecie, że jeepami można pojechać. Tutaj jest zwykły autobus, który jedzie dwie godziny, ósma piętnaście jest wyjazd. Bilet kosztuje ile? trzynaście za dwa bilety, tak? trzynaście euro. trzynaście, sześć sześćdziesiąt w obie strony. Autobus jest ósma piętnaście i powrót z Etny jest szesnasta trzydzieści, więc trzeba się wyrobić, to nie będzie za dużo czasu w sumie, bo to żeby chodzić tam po górach, po, po Etnie, więc zobaczymy, jak to będzie. Wypijemy kawę, zaraz coś jeszcze zjemy, jest kawiarnia, można sobie coś kupić.
Chociaż jak ja tutaj przyleciałam, to miałam na myśli, żeby wulkan zobaczyć, ale nie był jakiś priorytetowy, bo my zaraz lecimy na Maltę i priorytetowo na Malcie sobie oglądam różne rzeczy, co chcę zobaczyć. Ale jak już jesteśmy, no to to, to jest taki numer jeden, żeby wulkan zobaczyć. Chociaż jed, jeden crater. <laughs> No i ja już byłam na wulkanie na Teide, na Teneryfie, więc wiem, jak to wygląda. Naprawdę fajnie. To jest jedyny czynny wulkan w Europie. Pijemy ostatnią kawę, zjemy coś jeszcze. Mhm. Do zobaczenia na wulkanie. Albo po drodze. A, taki sklep, gdzie można kupić bilety. A S T jedziemy spod dworca kolejowego i autobusowego. Chodźmy, idziemy tam na to stanowisko, stanowisko sześć. Bilety wyglądają tak. Dwa mamy takie. Takie dwa bilety. Trzeba pilnować, bo to jest powrót też. No. Dojechaliśmy już na tysiąc dziewięćset i możemy wjechać kolejką tam, jest? Na dwa i pół. Tłumy.
A czuć jakimś jedzeniem, nie?
Tak, pachnie ładnie.
Jakimiś posiłkami jakby.
Takimi włoskimi, takimi bułeczkami. Wejść, no.
dwa tysiące pięćset metrów, nie wiem.
Myślę, że tutaj gdzieś wjechać, wejść. To jest jednak kawał drogi. Bo trzeba też trochę na nogach. Tutaj do tej kolejki linowej tak samo trzeba wejść tam. Tu zakupimy bilet zaraz. Wejdziemy, pojedziemy na górę. Taka atrakcja.
Można wypożyczyć kurtkę, pięć euro, buty, skarpety i można iść w góry. Znajdujemy się na wysokości dwa i pół tysiąca, czyli wyżej niż Śnieżka, o dziewięćset.
Tam widać te kratery.
No. A i tak jesteśmy wysoko.
Widać, jak para idzie.
Jesteśmy już dwie trzecie do najwyższego szczytu. Czyli jeszcze trochę zostało. osiemset metrów.
Tam.
Można, ale tam nie można wjechać o tak ogólnie, nie?
Nie, to sześć tysięcy tylko.
Tak, nie można wjechać.
tysiąc trzysta zabronione.
O, jadą takie samochody, takie właśnie wyżej.
Minivany tak.
Tak. Maxi-vany. Idziemy jeszcze ze sto dwieście metrów. Mam nadzieję, że nie będziemy tacy czarni jak ta ziemia. Chociaż tu wejść można.
Chyba że tam na górze tak zimno jest nawet.
Z dwa i pół idziemy wyżej. Można jeszcze... A tam nie ma, nie ma już kolejki, tam nie wjeżdża już. Tu było coś.
Raczej nie. Raczej nie. Nie widać, to znaczy nie.
Ale się kurzy, zobacz. Tu widzieliśmy właśnie ten dom zniszczony. Właśnie tam na wzgórzach Etny.
Widziałeś ten dom? Był taki zniszczony lawą. Śniegu nie ma, przygotowana byłam na wszystko. Można wjechać jeszcze autobusem ten kawałeczek, te pięćset metrów. Nawet nie pięćset metrów, bo tam z trzysta może.
Mhm.
czterysta metrów chyba tam dojeżdża. To jest blisko, zaraz tam dojdziemy. Z tym autobusem siedemdziesiąt osiem euro kosztowało.
Tak.
A sam wjazd yy, pięćdziesiąt euro. Yy, ja się chciałam przejść, bo ja i tak, bo, bo tym autobusem, ja, my, żeby pojechać tym autobusem, to w takich celach, że z przewodnikiem tam się jeszcze yy, wchodzi na górę.
A czy z... Tak, się tak.
Na trzy ile?
Na trzy tysiące.
Tak, czyli jakieś sto metrów jeszcze do góry niż ten autobus stoi, a my jesteśmy tak dwa tysiące sześćset bym powiedziała, bo już ze sto metrów przeszliśmy.
No.
dwa tysiące sześćset, czyli trzysta metrów do autobusu i jeszcze brakuje trochę. Ale po co mieliśmy tam jechać, jak i tak yy, idziemy sobie na nogach, bo mamy z pięć godzin, to co my nie dojdziemy trzysta metrów? To tam dojdziemy, a później to już trzeba być ubranym tak bardziej kask, buty yy, odpowiednie i ja się nie wybieram, nie potrzebne mi są takie atrakcje, ale można, dużo ludzi, kijki, tak, dużo ludzi, ale kurzy się ten pył i czuję w oczach wszędzie ten pył
I kijki i tak dalej. Na telefonie wszędzie to jest.
na telefonie, na kamerze, ale jeszcze zobacz, pajęczyna tu jest, zobacz, pajęczyna mi się zrobiła od razu.
Na ekranie. A no patrz, jaka duża pajęczyna.
Tak, pajęczyna jest. E, ogólnie taki klimat jak na Księżycu. Naukowcy się wypowiadają, bo na Księżycu to nie byłam. Oj. Ale tak, tak, taki klimat jest taki. E, na takiej wulkanicznej wyspie. No to byłam właśnie na Teneryfie. Na wulkan Teide wjechałam, ale tylko tak właśnie, już nie pamiętam do ilu metrów, ale tak byłam. Było, było bardziej niebezpiecznie. Tutaj wjazdy są takie mniej strome, a tam bardziej strome. Więc wulkan widoczny, wydobywają się gazy, widać, para, tak.
Ta para. Ciepło.
A poza tym, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście jesteśmy na wulkanie tutaj, to trzeba pokopać.
Tak.
Tylko trzeba by było jakąś skałkę znaleźć i pokopać trochę, zobacz. I będzie, będzie gorąco. Tutaj gdzieś dojść do jakiegoś krateru yy, najbliższego, bo jest dużo.
Mhm.
Jest. Można na mapie zobaczyć. E, ludzie wchodzą. Wydaje mi się, że tutaj można by było wejść.
Na dwa siedemset wchodzimy już.
Nawet jak pada.
Trochę brudzi, ale można ręce wytrzepać. Trochę jak zboczyliśmy z drogi. To tak się nie mówi. Tam jest wulkan główny, crater. No, więc tam i tak nie dojdziemy, tam nikt nie dojdzie. Tylko lawa dochodzi.
Aha.
<laughs> Wie pan? Tam, tam tylko lawa dochodzi. Poza tym jest niebezpiecznie. Znaczy wiadomo, że tam ileś kilkadziesiąt y, godzin, czy ileś tam wcześniej y, byłoby wiadomo, że coś się dzieje po kolorze, bo ta lawa ma kolor.
Mhm.
Y, wydobywający się teraz ten, y, wiesz, jak?
Popiół, dym. Dym?
No tak, ten, te pary w tym, to są później innego koloru, jak się zapowiada.
Mhm. Czarnego pewnie.
Jakieś kolorowe, takie czerwone czy coś. Coś nie wiem, coś tak.
Czar czarne pewnie.
Też może. No. Więc na razie jest bezpiecznie, nic nie będzie się działo. Chociaż tu zawsze jak, e, jak takie atrakcje, to i turystów więcej.
Mhm.
Jak niby te loty są wstrzymane wtedy, wtedy to jest dopiero pokaz.
Tak.
Trochę ludzi chodzi tam, na górę poszli. Można by było wejść.
A widać takie kroki porobione.
Tak. tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych wulkan, ale ludzie tu idą.
Mhm.
Myślałam, że jestem jak na Księżycu, nikogo nie ma. A tu idą ludzie.
Mhm.
Bardzo dużo turystów.
Mhm.
Przecież do tej kolejki to dziennie kilka tysięcy ludzi.
Mhm.
W ciągu pięciu minut to chyba ze sto osób wchodzi, nie?
Mhm.
Są na górze?
Tak.
Wchodzą, wchodzą. Pająki robią na bieżąco.
Zaschnięta lawa. Tak wygląda. Uważaj. Uważ. Patrz, i one się odrywają i wiesz, jest niebezpiecznie. I wtedy, dlatego na tej ulicy wszystko jest tak, te siatki, to wszystko, żeby to, jak to spadnie, oberwie się. Przecież to jest takie jakby delikatne troszeczkę, nie? Cieniutkie, ale i twarde takie, no. Tak wygląda, o, uważaj! Jest, tak wygląda, o nie, nic nie poleci. Ale właśnie tak. Zobacz kawałki, zobacz kawałki. Tak. Padnie to wszystko, zobacz. To jest ruchome. Widać już coraz bliżej Etny. Ale jest niebezpiecznie, bo jest coraz wyżej i stromo. A my nie mamy butów odpowiednich, więc nie wyjdziemy za wysoko. Nawet pokażę na mapie, gdzie my jesteśmy. Tutaj crater. Ten crater jest, to jest ten na górze. Blisko jesteśmy tego krateru. I trochę dalej jesteśmy. Tu jesteśmy przy tym kraterze. Tak, prawie trzy tysiące doszliśmy, aż tam daleko wracamy już. Wracamy, bo czas... Ciężko się chodzi, bo to jest miękkie. To nie jest jak po górach chodzenie. To nie jest takie typowo górskie, tylko takie, to jest takie zapadające się pod nogami i nie wiadomo, czy zaraz nie poleci coś pod nogami. A jak się schodzi, to aż się biegnie, nie? Aż się zapada. Jestem lekka jak na księżycu. Zobacz, i to wszystko jest tak ruchome. Trzeba uważać. O kurde! No teraz to już co mam zrobić?
To taki film, to był taki urywek z tego, bo ja tak nie nagrywam cały czas. Byliśmy daleko tam hen, pod Etną. Podsumuję, to był najlepszy wypad yy, w ogóle taki w Europie. Fajny. Warto tu przyjechać. No, a mam piach w buzi. Jeden pył wulkaniczny w buzi.
<laughs> Czarny.
A nie wiem właśnie, czy pasty do zębów nie robią na bazie tego.
Tak, jest. Tej węglowej, z węgla i troszkę pył wulkaniczny.
Tak, właśnie, więc to jest właśnie to zdrowe. Nawdychać. Wiem, że tu w maskach ludzie niektórzy szli. No, bo tutaj jest taki pył. No fajnie. Atrakcja Sycylii to jest dziesięć. Od jednego do dziesięciu to jest dziesięć. Warto. My nie przyjechaliśmy taką komercyjną wycieczką za trzydzieści pięć euro, czy tam nawet więcej. Tylko sobie wsiedliśmy w autobus za sześć sześćdziesiąt euro od osoby w dwie strony, ale trzeba być na czas z powrotem. A jak nie, to nocleg w schronisku. Mrówki, muchy gryzą. <laughs> Taki klimat mamy. I to był fajny film. Uważam, że bardzo spędzony fajnie dzień. Dzień spędzony. dwanaście godzin trzeba przeznaczyć właśnie na, na, na Etnę. Tak, y, no, żeby coś zobaczyć. A można też w schronisku zostać na przykład na kilka dni, bo też ludzie zostają. Jak ktoś jest taki zawzięty podróżnik górski. Trochę buty brudne, ubrania, no ale to zakurzone wszystko. Jak komuś się nie chce chodzić, może zostać, tu wjechać kolejką i zostać na górze. I wcale nie musi chodzić po górach, tu po tych kraterach, tylko może zostać i widoki podziwiać na kawie na przykład. A nawet tak myślałam, że nie będzie, że może za daleko nie pójdziemy i tak poszliśmy daleko. By da, bardzo daleko byliśmy. Myślałam, że się napijemy kawy, bo tak jakoś taka zmęczona jestem, ale jakoś udało się. Udało się. No, idziemy już na zaraz tam jeszcze, gdzie kolejka jest. I wrażenie zrobiło, jak wyszliśmy z kolejki i był taki wschód słońca. Może nie był aż taki, ale było tak nisko słońce i tak pięknie to wyglądało. Warto przyjechać, zobaczyć. Dopóki jest bezpiecznie, bo nie wiadomo, kiedy będzie erupcja.
Tutaj wchodziliśmy stąd, terminal, i poszliśmy w które miejsce? Poszliśmy w tą stronę. Gdzieś tu byliśmy, tu gdzieś. Mogliśmy być tu gdzieś, o, gdzieś tu, nie? Bo my nie szliśmy za drogą, tylko szliśmy tu, więc daleko nie byliśmy. Byliśmy blisko. Ostatni etap podróży, czyli kolejka. Zjeżdżamy i to będzie na tyle. Tak wygląda, nie? Cały dzień trzeba poświęcić. A to jest kolejka. A siedemnasta piętnaście ostatnia.
Ich dachte, da bist wieder was.
Oben war ja, war gar kein richtiger Souvenirstand.
Stimmt, er hat ein bisschen drauf spekuliert.
Mhm. Keine Magneten, keine, nur äh, Ansichtskarten.
Aber macht ja nichts. Ja, aber vielleicht die Zafferano Etnea machen. Zafferano. Alles schön.
Ja, auf einmal. Und das sind richtige Wanderwege.
Auf dem Mars.
<clears throat> Zumindest hier.
Auf dem Mars.
Zjazd. Kiedyś pewnie była taka stara. O, dotąd dojeżdżała może. Zobacz, taka krótka była. A resztę trzeba było iść. To jest daleko, żeby pójść do kratera. Wycieczka super. <laughs> Elegancko. Tak wagonik wygląda w środku. Tak jest. Tak to chodzi. O.
An dieser Seite noch Fire.
Figurki wulkaniczne. O, figurki takie. Ale to jest naprawdę ładne i to jest prawdziwe. Z lawy wulkanicznej. Dzwoneczek.
Żegnamy się z Etny, jeszcze u podnóża Etny. To jest dwadzieścia kilometrów. Etna ile ma tam? czterdzieści, nie, dwadzieścia ileś kilometrów ma razem? dwadzieścia dwa kilometry? Nie wiem, dziewiętnaście kilometrów chyba tutaj tak około jest. Na górze jesteśmy. No, fajnie było. Cały dzień fajnie spędzony. Starej, dobrej pizzy, bo byliśmy na innej, ale jednak ta jest lepsza niż wczorajsza na przykład. I przedwczoraj byliśmy również tutaj bakłażanem. Taka sycylijska, normalna, taka jak na Sycylii. Tutaj mamy yy, z szynką, pieczarki i co tam jeszcze było?
Z szynką. Z pieczarkami. I ser.
No, taka z mozzarellą chyba.
Sos. Tak, tak.
Mozzarellą. Tak to wygląda. Będziemy te, tą próbować, bo tą znam, bo była bardzo dobra.